Bardzo się cieszymy, że się otworzył nowy sklep Patrizii Pepe tutaj w Renomie, dzisiaj we Wrocławiu. Jesteśmy bardzo szczęśliwe z tego powodu, bo jesteśmy wiernymi klientkami Patrizii Pepe, co widać od stóp do głów.
To jak widać zresztą.
Po prostu kochamy Patrycję, bo nowa kolekcja jest zwiewna, jest kobieca, jest kolorowa, bardzo...
A poza tym jest bardzo dużo akcesoriów, bardzo lubimy akcesoria. Cieszymy się, że tutaj też widzimy bardzo dużo akcesoriów nowych.
Tak. Ważka jest naszym, Ważka towarzyszy nam zawsze, każdego dnia, gdziekolwiek możemy, w postaci naszyjników, bransoletek, czego tylko możemy, także kochamy Patrycję Pepe we Wrocławiu.
Zawsze, wszędzie. Torebek i tak dalej.
Bardzo mi się podoba. Jest śliczny, funkcjonalny i taki zachęcający do zakupów. Kolekcja też bardzo ładna, szczególnie mi się podobają te wszystkie musztardowe kolory.
Salon jest przepiękny, biały, złoty, jasny. Wszyscy się tu świetnie możemy obejrzeć w nowych kreacjach, a kreacje, no to jest po prostu piękna wiosna. Dużo pasteli, jasnych kolorów i to, co mnie tu urzeka absolutnie, to to, że dopracowane są te kolekcje od stóp do głów. Możemy tutaj założyć piękne buty, dobrać do butów bądź odwrotnie ubranie i obwiesić się biżuterią, wziąć piękną torebkę w ręce i być gotowym.
Nowa wiosenna kolekcja Patrizia Pepe bardzo przypadła mi do gustu, szczególnie pastele, jasne odcienie i sukienki maxi są zdecydowanie na mojej liście zakupów, a ja dzisiaj wybrałam sobie małą torebkę.